Komendanci Straży Granicznej z oddziału pomorskiego czy nadodrzańskiego przyznają, że odbierają regularnie imigrantów od Niemiec. Ten proceder w zeszłym roku miał charakter przepychania imigrantów przez mosty przejścia graniczne na naszą stronę, a w tej chwili ma charakter systemowego odbierania przez Straż Graniczną i rozwożenia ich w najróżniejsze miejsca. To są noclegownie, to są parki, dworce, domy dziecka, szpitale, zależnie czy ci ludzie są zdrowi czy chorzy. To idzie w ogromne liczby. Pan minister powołał się na statystyki. Bardzo ciekaw jestem jakie, ponieważ rząd nie publikuje żadnych statystyk. Rząd kłamie i żongluje statystykami, informując wyłącznie o statystyce readmisji, podczas gdy ci imigranci nie są przyznawani Polsce w trybie readmisji, gdzie Polska ma prawo sprzeciwu. Oni są do Polski przepychani w formie tak zwanego zawrócenia na granicy, a polska strona stosuje zasadę tak zwanego zaufania do strony niemieckiej. Nie sprawdza, gdzie oni byli zatrzymani i skąd się w ogóle wzięli, tylko po prostu ich hurtem bierze. To jest skandal. Kontrola na polsko-niemieckiej granicy powinna zostać natychmiast przy, przywrócona.